Dzień dobry Państwu. Spotykamy się jak co tydzień na konferencji. Moim zadaniem jest omówienie sytuacji epidemiologicznej w naszej gminie. Nie mamy potwierdzonych zakażeń COVID dziewiętnaście i nieustannie mamy wykonanych dwanaście testów. Chciałabym złożyć serdeczne życzenia wszystkim paniom pielęgniarkom i panom pielęgniarzom również z okazji ich dzisiejszego święta w uznaniu za rzeczywiście waszą ciężką pracę. To, co tyczy naszej codzienności, niewiele się zmienia. Na razie staramy się otwierać nasze placówki bardziej dla pacjentów. Będziemy się opierać też na teleporadach, tak jak zwykle. Natomiast będziemy zapraszać częściej pacjentów na teren naszych przychodni. I proszę się nie obawiać. Póki co mamy zapas środków dezynfekcyjnych, środków ochrony osobistej. Będziecie Państwo umawiani oczywiście na określoną godzinę, tak żeby się nie stykać ze sobą w miarę możliwości. I cały czas apel o... Ja rozumiem Wasze zniecierpliwienie, bo wielu rzeczy nie wolno, tego nie wolno, do fryzjera nie wolno, restauracje są pozamykane, jest nakaz noszenia maseczek, ale proszę mi wierzyć, to jest tylko i wyłącznie dla Państwa dobra, dlatego że mamy stosunkowo małą ilość testów wykonywanych tak w ogóle, w, zwłaszcza w porównaniu z krajami sąsiednimi i proszę mi wierzyć, nie wiemy dotychczas, na jakim etapie pandemii jesteśmy. I to tyle, co miałabym do powiedzenia ze spraw bieżących.
Pani dyrektor, wspomniała Pani, że macie duże zapasy, jeżeli chodzi o środki ochronne, ale dzi- wystarczające, wystarczające zapasy, jeżeli chodzi o środki ochronne.
Wystar- przepraszam, wystarczające.
Czy dzisiaj już chętniej korzystamy z przychodni? Mówimy tutaj o społeczeństwie.
Jeżeli jest taka potrzeba, to tak, natomiast pacjenci jakoś tak przywykli bardziej do tych, do tych kontaktów telefonicznych i czasami reagują zdziwieniem, że lekarz zaprasza do przychodni, bo pewnych rzeczy nie da się nawet przez wideokonferencję zbadać, zobaczyć i określić.
Szczepienia, U S G to są rzeczy, które się odbywają normalnie w przychodniach, również odbywają się porady, jeżeli chodzi o stany ogólne. Jakie kolejne badania będą wprowadzone w Pani przychodniach?
My cały czas robimy badania, także badania laboratoryjne jak najbardziej. To, to czego nie możemy zrobić u siebie sprzętowo, wysyłamy do szpitala, do laboratorium w Kamiennej Górze. Jeżeli są konieczne badania radiologiczne, też są wykonywane, tylko znowu tylko w takich rzeczywiście bardzo uzasadnionych, powiedziałabym pilnych przypadkach. Nie są to badania robione na szeroką skalę, natomiast diagnostyka, o ile jest konieczna, bo zrezygnowanie na przykład z niej będzie niosło za sobą zagrożenia dla pacjenta, jest, jest kontynuowana, jest, jest prowadzona w dalszym ciągu, bo te choroby poza COVID dziewiętnaście istnieją w dalszym ciągu i one też zbierają swoje żniwo niestety. I chciałabym tu jeszcze mam taką małą uwagę dla rodziców, którzy mają obawy co do szczepienia dzieci w czasie pandemii. Proszę Państwa, te choroby, na które dzieci są uodparniane, na które szczepimy, one też nie zniknęły. Zwłaszcza chodzi o te dzieci najmłodsze do pierwszego roku życia. To, że jest pandemia, jest pandemia, natomiast to nie wpływa na układ odpornościowy waszych dzieci, natomiast narażacie dzieci na, na inne choroby, wierzcie mi, nie mniej groźne.
Pani dyrektor, jest Pani pediatrą, jest Pani specjalistką od dzieci. Ostatnio pojawiły się niepokojące informacje odnośnie tego, że również dzieci chorują na inne choroby. Między innymi to jest, są pierwsze przypadki potwierdzone choroby, między innymi Kawasaki.
To nie jest inna choroba, dlatego że to jest zespół Kawasaki tak w ogóle. I zespół Kawasaki jest wywoływany, w zasadzie nie znamy etiologii do końca, jak to się dzieje, natomiast on ma związek z właśnie z zakażeniami wirusowymi, z wirusem Epstein-Barr, z, ba- z bakteriami i też z COVID dziewiętnaście. To jest po prostu postać, pod jaką zostaje przechorowywana infekcja COVID dziewiętnaście. Natomiast to jest o tyle niebezpieczny zespół, że też atakuje i mięsień sercowy, sercowy, osierdzie i naczynia wieńcowe, które mo-, co może się skończyć bardzo niepomyślnie, nawet zawałem mięśnia sercowego czy późniejszymi powikłaniami.
Jakie dzieci, w jakim przedziale wiekowym są narażone na tą chorobę?
Mniej więcej rok, dwanaście, dwadzieścia cztery miesiące do pięciu lat z preferencją płci męskiej.
Jakie są niepokojące takie pierwsze objawy tego zespołu?
To jest wysoka gorączka, y, która trwa powyżej co najmniej pięć dni, y, zmiany zapalne w jamie ustnej, zapalenie spojówek, y, wysypka o różnej, różnej, różnym wyglądzie, taki, taka polimorficzna to się to określa. Czasami zapalenia stawów, obrzęki. No to tyle.
Pani dyrektor, od początku pandemii udało się już Pani policzyć, ile Pani placówki wydały więcej na tą ochronę pracowników. Mówimy tutaj o tych zestawach ochrony osobistej, czyli maseczki, przyłbice, fartuchy.
To będziemy wiedzieć na koniec kwartału dopiero, bo myśmy zaczęli te zakupy tak jakoś końc, z, powiedzmy w połowie marca, skończył się jeden kwartał, natomiast te zamówienia są realizowane cały czas i będziemy wiedzieć pod koniec czerwca.
Czy już dzisiaj widać wśród mieszkańców gminy takie częściowe rozluźnienie, jeżeli chodzi o tą epidemię? Najpierw byliśmy przestraszeni, jeżeli chodzi o to, że możemy zachorować, że to będzie dotyczyło nas. No dzisiaj według sondaży, które są pokazywane między innymi, zaczynamy bardziej się martwić o czynniki ekonomiczne niż o to, czy zachorujemy.
Jeżeli chodzi o zachowania prozdrowotne, to raczej nie. Raczej pacjenci się, stos-, mieszkańcy, przepraszam, stosują się do, do zaleceń. Natomiast rzeczy, w miarę trwania tych obostrzeń nie dziwne, że biorą górę jakby te inne czynniki, inne priorytety, przed które jakby no niespecjalnie jesteśmy zabezpieczeni od strony ekonomicznej chociażby, mówię to na przykład o przedsiębiorcach.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.